To była wiadomość, która wstrząsnęła światem polskiego show biznesu. Maciej Pela po raz pierwszy przerwał milczenie i ujawnił kulisy swojego rozstania z Agnieszką Kaczorowską. Jeszcze niedawno byli symbolem miłości, pasji i wzajemnego wsparcia para, która zdawała się nie znać słowa kryzys. Widzowie znali ich z parkietów, programów telewizyjnych i wspólnych występów, w których łączyli perfekcję techniczną z prawdziwym uczuciem. Dziś ta historia ma jednak zupełnie inny ton. W jednym z najnowszych wywiadów Maciej przyznał, że to, co wydawało się piękną bajką, skończyło się bólem, rozczarowaniem i poczuciem zdrady. Jak opowiada tancerz, dzień 31 sierpnia był momentem przełomowym. To właśnie wtedy Agnieszka miała powiedzieć mu, że rozważa separację, a zaledwie kilka godzin później dodała, że chce rozwodu. Dla Macieja te słowa były jak cios. Jeszcze rano planowali wspólny wyjazd, a wieczorem ich świat legł w gruzach. W jego głosie słychać było emocje, zaskoczenie, smutek i niedowierzanie. Mówił o tym, jak w jednej chwili codzienne gesty bliskości, rozmowy i wspólne rytuały przestały mieć znaczenie. Ich relacja przez lata wydawała się nierozerwalna. Połączyła ich pasja do tańca, wspólne projekty, życie artystyczne i wzajemne ambicje. Razem budowali markę, która zdobyła ogromne uznanie w świecie mediów. A jednak za kulisami tej miłości narastało napięcie. Coraz częstsze nieobecności, różnice w priorytetach i przemilczane konflikty zaczęły tworzyć niewidzialną przepaść. Znajomi pary zauważali, że z czasem ich spojrzenia stały się chłodniejsze, a gesty mniej naturalne. Maciej Pela przyznał, że przez długi czas próbował ratować ten związek. Tłumaczył, że miłość wymaga pracy i że nie ma relacji bez trudnych chwil. Jednak z każdym miesiącem czuł, że traci grunt pod nogami. Wspominał, że Agnieszka coraz bardziej koncentrowała się na projektach zawodowych i własnym rozwoju, a on coraz częściej czuł się jak obserwator jej życia, a nie jego część. To właśnie ten dystans, jak mówi, stał się początkiem końca. Rozstanie nie było tylko końcem miłości, ale również wstrząsem emocjonalnym, który odbił się na jego codzienności. Przyjaciele opowiadają, że przez długi czas unikał wywiadów, odmawiał udziału w programach i skupiał się wyłącznie na pracy w szkole tańca. W jednym z fragmentów rozmowy przyznał, że najtrudniejsze było poczucie zdrady, nie tylko uczuciowej, ale i zaufania, które budował przez lata. Ta historia pełna napięcia i emocji dopiero się rozwija. Ujawnione szczegóły rzucają nowe światło na relację, która przez lata wydawała się idealna. Co naprawdę wydarzyło się między Maciejem Pelą a Agnieszką Kaczorowską i jakie będą tego konsekwencje dla ich dalszego życia zawodowego i prywatnego, pokażą kolejne dni. Aby nie przegapić dalszych informacji o tej historii, subskrybuj nasz kanał i śledź kolejne odsłony tej emocjonującej opowieści o miłości, rozczarowaniu i nadziei. Dom, który przez lata był symbolem ich wspólnego życia, dziś stał się najtrudniejszym rozdziałem do zamknięcia.
Maciej Pela w jednym z najnowszych wpisów na Instagramie potwierdził, że planuje sprzedać nieruchomość, którą razem z Agnieszką Kaczorowską kupili, gdy ich związek był jeszcze pełen planów i marzeń. Ta wiadomość, choć przekazana z pozornym spokojem, odsłania emocjonalny ciężar, jaki wciąż towarzyszy tancerzowi. To nie tylko decyzja finansowa, ale symboliczny gest końca pewnej epoki. Dom, o którym mowa, był miejscem, gdzie przez lata budowali wspólne życie. To tam rodziły się ich pomysły artystyczne, tam przygotowywali choreografię, a w wolnych chwilach odpoczywali po intensywnych tygodniach pracy. Dziś te same ściany, które kiedyś słyszały śmiech, przypominają o tym, co stracili. Maciej, odpowiadając na pytania internautów, przyznał, że sprzedaż nieruchomości to nie tylko kwestia formalna, ale także emocjonalna podróż, która może potrwać dłużej, niż się spodziewał. Napisał, że proces ten będzie wymagający i zapewne bolesny, bo każde miejsce w tym domu wiąże się z konkretnym wspomnieniem. Znajomi pary opowiadają, że ten dom był ich wspólnym projektem od samego początku. Razem wybierali meble, kolory ścian, nawet drobne detale jak filiżanki do kawy. Agnieszka marzyła o przestronnej kuchni z dużym stołem, przy którym mogliby spotykać się z przyjaciółmi. Maciej nalegał na taras, z którego roztaczał się widok na ogród pełen zieleni. Teraz ten ogród zarasta ciszą, a wnętrze, które niegdyś tętniło życiem, czeka na nowego właściciela. Decyzja o sprzedaży domu była dla Macieja trudna. Przez długi czas unikał rozmów na ten temat, tłumacząc, że potrzebuje przestrzeni, by zrozumieć, co naprawdę czuje. W jego najnowszych wpisach widać jednak próbę pogodzenia się z przeszłością. Podkreśla, że dom nie jest już jego miejscem, że to część historii, która musi się zakończyć, by mógł iść dalej. Wśród internautów pojawiły się liczne komentarze pełne wsparcia i zrozumienia. Fani dziękowali mu za szczerość, za odwagę mówienia o emocjach bez upiększeń. Rodzina Macieja również przeżywa tę sytuację. Bliscy przyznają, że ostatnie miesiące były dla niego ogromnym wyzwaniem emocjonalnym. Po rozstaniu z Agnieszką długo nie potrafił wrócić do równowagi. Jego matka w jednym z wywiadów powiedziała, że syn zawsze był człowiekiem rodzinnym, który traktował wspólny dom jako symbol stabilności. Sprzedaż tej nieruchomości to dla niego nie tylko formalność, ale również pożegnanie z kawałkiem siebie. Agnieszka Kaczorowska z kolei zachowuje dystans wobec publicznych komentarzy byłego partnera. Choć unika bezpośrednich odniesień, jej aktywność w mediach społecznościowych sugeruje, że również stara się zamknąć ten rozdział i skupić na pracy. Bliscy aktorki mówią, że dla niej rozstanie również nie było łatwe, mimo że decyzję o zakończeniu związku podjęła jako pierwsza. Dziś angażuje się w nowe projekty, prowadzi warsztaty taneczne i coraz częściej podróżuje, jakby każda podróż miała przynieść jej wewnętrzny spokój. Dla Macieja każda kolejna wizyta w pustym domu to moment refleksji. Często wspomina chwile, gdy wracali zmęczeni po występach, kiedy wieczorem rozmawiali przy herbacie, planując kolejne wspólne przedsięwzięcia.
Dziś mówi, że nauczył się żyć inaczej. Bez planów, bez pośpiechu, z większą świadomością tego, co naprawdę ważne. Dom, który miał być symbolem wspólnego początku, stał się lekcją o przemijaniu i o tym, że nawet najpiękniejsze miejsca tracą znaczenie, gdy brakuje w nich ludzi, którzy nadawali im sens. Decyzja o sprzedaży to także sposób na oczyszczenie przestrzeni, nie tylko tej materialnej. Maciej podkreśla, że chce zamknąć ten etap z godnością, bez żalu i gniewu. Dla niego to nie koniec, ale początek nowego etapu, w którym miejsce po przeszłości może wypełnić spokój. Jego wpisy, mimo smutku, niosą w sobie dojrzałość i nadzieję, że czas naprawdę potrafi uleczyć rany. Ich historia, która zaczęła się jak bajka o miłości, dziś czytana jest jak emocjonalny reportaż o utracie, bólu i próbie odnalezienia siebie po burzy. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela pobrali się we wrześniu 2018 roku, niespełna rok po pierwszym spotkaniu. Byli młodzi, zakochani i pełni wspólnych planów. W świecie, w którym wiele relacji rozpada się równie szybko jak powstaje, oni wydawali się dowodem, że prawdziwa miłość istnieje. Ich ślub był cichy, rodzinny, a media pisały o nich jako o jednym z najbardziej zgranych małżeństw polskiego showbiznesu. Wkrótce po ślubie na świat przyszła ich pierwsza córka, Emilia, a 2 lata później Gabriela. W wywiadach oboje mówili o macierzyństwie i ojcostwie jako o najpiękniejszym doświadczeniu życia. Na zdjęciach publikowanych w mediach społecznościowych widać było szczęście i bliskość. Dzielili się wspólnymi chwilami z wakacji, pokazując, że taniec i miłość mogą tworzyć jedną harmonijną całość. Jednak za tym idyllicznym obrazem zaczęły kryć się pęknięcia, które z biegiem czasu przerodziły się w przepaść. Maciej Pela, występując w podcaście Żurnalisty, po raz pierwszy pozwolił sobie na szczerość. W jego głosie brzmiała nostalgia i gorycz. Opowiedział o ostatnich miesiącach przed rozstaniem, o życiu w zawieszeniu, o braku zrozumienia i coraz częstszych rozmijających się emocjach. Wspominał moment, gdy Agnieszka wyruszyła na plan programu Nuhoang Sinton, nagrywając go w odległej dżungli. Maciej w tym czasie prowadził zajęcia taneczne, starał się utrzymać codzienny rytm, zajmował się dziećmi, otrzymywał od niej wiadomości pełne czułości i wdzięczności słowa, które wydawały się świadczyć o tym, że mimo odległości są sobie bliscy. Jednak jak sam przyznał, coś w tych wiadomościach było inne. Pojawił się ton pożegnania, jakby Agnieszka podświadomie kończyła pewien rozdział. Ostatnia wiadomość, którą wysłała z obozu, brzmiała spokojnie, ale miała w sobie coś niepokojącego. Później kontakt się urwał, a on, jak opowiadał, poczuł, że coś się skończyło. Nie mógł jednak przypuszczać, że zaledwie kilka tygodni później usłyszy słowa o rozwodzie. Dla Macieja to był cios, którego nie potrafił opisać. Jak mówił, wszystko wydarzyło się zbyt nagle, zbyt niespodziewanie. Jeszcze niedawno planowali wspólną przyszłość, rozmawiali o projektach artystycznych, o szkole tańca, o kolejnych etapach kariery. Nagle został sam z pytaniami, z ciszą i z odpowiedzialnością za dzieci.
Mówił, że w tamtym czasie żył jak automat. Organizował codzienność, by córki nie odczuły chaosu, który wdarł się do jego życia. W rozmowie z prowadzącym przyznał, że najbardziej bolało go nie tyle samo rozstanie, co sposób, w jaki do niego doszło. Wspominał, że kiedy otrzymał od Agnieszki telefon z informacją o zwycięstwie w programie, był szczery w swojej reakcji. Cieszył się, był dumny. Jednak chwilę później rozmowa zmieniła ton. Opowiedział o trudnościach z dziećmi, o zmęczeniu i poczuciu, że sam dźwiga ciężar całej rodziny. Wtedy, jak mówił, coś pękło. Po tym telefonie już nic nie było takie samo. Znajomi pary potwierdzają, że napięcie między nimi narastało od miesięcy. Oboje byli ambitni, energiczni, skupieni na pracy. Ich pasje, które kiedyś ich łączyły, zaczęły ich od siebie oddalać. Agnieszka, coraz bardziej zaangażowana w projekty telewizyjne i działalność medialną, coraz rzadziej bywała w domu. Maciej, prowadząc zajęcia i szkołę tańca, próbował utrzymać równowagę między karierą a rodziną. W efekcie każde z nich zaczęło żyć we własnym rytmie. Dla opinii publicznej rozstanie tej pary było szokiem. Wydawali się idealni, zawsze uśmiechnięci, zawsze w harmonii. Gdy prawda wyszła na jaw, pojawiły się spekulacje i plotki. Agnieszka milczała, unikając komentarzy, Maciej natomiast wybrał szczerość. Jego wypowiedzi, choć pełne emocji, nie miały w sobie goryczy. Mówił o miłości, która mimo końca pozostaje częścią jego życia, o wdzięczności za lata wspólnego dorastania i o dzieciach, które stały się jego największą siłą. Dla fanów byłej pary to, co mówił, stało się lekcją dojrzałości emocjonalnej. W świecie, w którym konflikty często przeradzają się w publiczne oskarżenia, Maciej Pela postanowił zachować godność. Mówił o przebaczeniu, o potrzebie spokoju i o tym, że nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą prowadzić do nowego początku. Agnieszka, choć wciąż milczy, zaczęła publikować w sieci motywacyjne wpisy o sile kobiet i znaczeniu samorealizacji, co wielu odebrało jako jej sposób na odnalezienie równowagi. Ich historia pełna namiętności, pasji i dramatycznych zwrotów pokazuje, jak cienka jest granica między bliskością a obcością. To opowieść o miłości, która dała im wszystko i jednocześnie zabrała spokój. Dziś oboje próbują na nowo zdefiniować siebie nie jako para, ale jako rodzice, artyści i ludzie, którzy po burzy odnaleźli w sobie siłę, by iść dalej. Maciej Pela w swoim najnowszym wywiadzie ujawnił szczegóły, które wstrząsnęły opinią publiczną i dodały dramatyzmu historii jego rozstania z Agnieszką Kaczorowską. Jak przyznał, momentem, w którym jego świat zupełnie się załamał, był dzień 31 sierpnia, kiedy po powrocie z programu telewizyjnego Agnieszka miała poinformować go o chęci separacji. Jeszcze tego samego dnia, kilka godzin później, stwierdziła, że chce rozwodu.
Maciej opowiadał, że przez kolejne dni czuł się jak w emocjonalnym labiryncie, nie potrafiąc zrozumieć, jak związek budowany przez 6 lat mógł rozpaść się w tak krótkim czasie. Jak twierdzi tancerz, prawda o kulisach tego rozstania wyszła na jaw dopiero później. W tym samym dniu, w którym doszło do rozmowy o rozwodzie, Agnieszka miała spotkać się z Pawłem, członkiem ekipy produkcyjnej programu Nu Hoang Sin Ton, w którym uczestniczyła. Z jego relacji wynika, że rozmowa, która miała dotyczyć spraw zawodowych, przerodziła się w coś znacznie bardziej osobistego. Maciej przyznał, że początkowo nie chciał w to wierzyć. Wciąż miał w pamięci wiadomości, które Agnieszka wysyłała mu z obozu, pełne ciepła, wdzięczności i zapewnień o miłości. Zaledwie kilka dni po tych słowach miała jednak podjąć decyzję o zakończeniu małżeństwa. Największy cios przyszedł w dniu, który miał być symbolem ich wspólnej historii. W 6. rocznicę ślubu. Jak wyznał, właśnie wtedy Agnieszka poleciała do Belgii, gdzie spotkała się z Pawłem. Maciej mówił o tym z widocznym bólem, lecz bez agresji. Jego słowa były pełne rozczarowania, ale też próbą zrozumienia sytuacji. Opisał, że tamte dni były dla niego jak emocjonalna burza, chaos, niedowierzanie i cisza, która zapadła po tym, jak dowiedział się o wszystkim. Przyznał, że choć trudno mu to zaakceptować, wciąż stara się zrozumieć motywację swojej byłej żony. Według relacji Macieja, Agnieszka utrzymywała, że jej decyzja o zakończeniu małżeństwa zapadła już podczas pobytu w dżungli, więc to, co wydarzyło się później, nie było w jej oczach zdradą. To stwierdzenie wywołało ogromne emocje wśród słuchaczy podcastu i internautów. Dla wielu było to szokujące wyznanie, które pokazało, jak różnie można interpretować granice w relacji. Maciej mimo bólu nie próbował oskarżać, raczej analizował. Mówił, że choć nie zgadza się z jej rozumowaniem, stara się przyjąć, że każdy człowiek ma swoją prawdę i swoje granice emocjonalne. W jego słowach słychać było autentyczne zranienie, ale też rezygnację. Opowiadał o bezsennych nocach, o rozmowach z przyjaciółmi, którzy próbowali go wspierać, o ciszy w domu, która nagle stała się nie do zniesienia. Mówił, że w tamtym czasie najtrudniejsze było nie to, że został sam, ale że musiał tłumaczyć dzieciom, dlaczego mama i tata nie są już razem. Przyznał, że patrząc na ich córki, czuje mieszaninę dumy i bólu. Dumy, bo mimo wszystko udało mu się zachować spokój. I bólu, bo wie, że ich dzieciństwo zostało naznaczone czymś, czego nigdy nie planowali. Znajomi pary twierdzą, że Maciej długo nie potrafił o tym mówić. Przez wiele miesięcy milczał, nie komentował doniesień medialnych i odmawiał wywiadów.
Dopiero teraz zdecydował się na szczerość, którą wielu uznało za odważną. Z jego relacji wyłania się obraz człowieka, który został zaskoczony decyzją partnerki, ale mimo wszystko próbuje zachować klasę i empatię. W jego wypowiedziach nie ma złośliwości, jest raczej melancholia i refleksja nad tym, jak łatwo można stracić coś, co wydawało się niezniszczalne. Agnieszka, według osób z jej otoczenia, również przeżywała tamten czas bardzo intensywnie. Bliscy mówią, że decyzja o odejściu nie była dla niej łatwa, ale dojrzewała do niej miesiącami. Zmiana środowiska, udział w programie, nowe znajomości – wszystko to sprawiło, że zaczęła patrzeć na życie z innej perspektywy. Po powrocie z planu filmowego miała powiedzieć, że potrzebuje wolności i przestrzeni dla siebie. Dla opinii publicznej ta historia jest pełna emocji i kontrastów. Z jednej strony tancerka, która zawsze uchodziła za uśmiechniętą i pełną energii, z drugiej mąż, który próbował utrzymać rodzinę mimo trudności. Ich rozstanie pokazało, jak skomplikowane mogą być ludzkie emocje i jak cienka bywa granica między miłością a rozstaniem. Maciej wciąż mówi o potrzebie prawdy, o chęci zrozumienia, dlaczego ich historia potoczyła się w ten sposób. Jego ton pozostaje spokojny, pełen godności i akceptacji. Dla wielu fanów ich historia stała się symbolem tego, że nawet najbardziej idealne relacje mogą kryć w sobie cienie. A dla samego Macieja lekcją, że szczerość wobec siebie to pierwszy krok do uzdrowienia. Choć dziś ich drogi biegną osobno, wspólne lata pozostają częścią jego życia, a każde wspomnienie, jak mówi, jest przypomnieniem, że miłość to nie tylko emocje, lecz także odwaga, by odejść, gdy już nie ma wspólnego rytmu. Kariera Agnieszki Kaczorowskiej to historia pełna determinacji, pasji i nieustannego dążenia do doskonałości. Jej przygoda z tańcem rozpoczęła się, gdy miała zaledwie 6 lat. Już wtedy zdradzała wyjątkową wrażliwość muzyczną i wyczucie rytmu, które szybko dostrzegli trenerzy. Z małej dziewczynki w błyszczącej sukience scenicznej przeobraziła się w jedną z najbardziej utalentowanych tancerek swojego pokolenia. Pierwsze sukcesy pojawiły się bardzo wcześnie. Z Karolem Gawełem i Janem Boreckim zdobywała doświadczenie, ucząc się precyzji i dyscypliny, które później stały się jej znakiem rozpoznawczym. W latach 2007-2009 współpracowała z Pawłem Milcarzem, z którym sięgnęła po tytuł Młodzieżowych Mistrzów Polski w tańcach latynoamerykańskich. To był moment, w którym jej nazwisko po raz pierwszy zabrzmiało szerzej w środowisku tanecznym. Jednak prawdziwy przełom przyniósł rok 2010, kiedy razem z Pawłem Tekielą została młodzieżową mistrzynią świata w tańcach latynoamerykańskich i zdobyła brązowy medal Mistrzostw Europy.
Zaledwie 19-letnia Agnieszka stała się symbolem sukcesu młodego pokolenia polskich tancerzy. Kolejne lata przyniosły rozwój w międzynarodowej klasie tanecznej S, w której reprezentowała najwyższy poziom zarówno w stylu latynoamerykańskim, jak i standardowym. Choć intensywne treningi i podróże po świecie kosztowały ją wiele wyrzeczeń, nigdy nie straciła entuzjazmu. W jednym z wywiadów przyznała, że taniec nauczył ją pokory i cierpliwości, dwóch cech, które później okazały się kluczowe w jej karierze medialnej. W 2014 roku po krótkiej przerwie powróciła do świata show biznesu jako trenerka w programie Polsatu Dancing with the Stars – Taniec z gwiazdami. Już od pierwszego występu przyciągała uwagę widzów nie tylko profesjonalizmem, lecz także ciepłem i energią. Jej współpraca z Rafałem Maślakiem, Łukaszem Kadziewiczem czy Nikodemem Rozbickim pokazywała jej elastyczność i umiejętność dopasowania się do każdego partnera. Prawdziwym sukcesem okazało się zwycięstwo w trzeciej edycji programu w 2015 roku u boku Krzysztofa Wieszczka. Publiczność pokochała ich taneczną chemię i szczerość emocji, które biły z każdego występu. Jednocześnie rozwijała karierę sceniczną. Tworzyła choreografię dla spektakli teatralnych, w tym dla adaptacji Singiel Marcina Szczygielskiego w reżyserii Olafa Lubaszenki, a jej taneczne pomysły zaczęły trafiać także na największe sceny Warszawy. Rok 2015 był dla niej szczególny, zorganizowała jubileuszowy występ w Teatrze Wielkim, podczas którego zatańczyła ponownie z Krzysztofem Wieszczkiem, świętując 25-lecie stacji Polsat. W tym samym roku otworzyła własną szkołę tańca Dance World, by Agnieszka Kaczorowska, która szybko stała się jednym z najchętniej odwiedzanych miejsc w stolicy przez młodych adeptów tańca. Pandemia w 2020 roku zmusiła ją do zamknięcia szkoły, ale nawet wtedy nie przestała działać. Prowadziła zajęcia online i warsztaty motywacyjne, inspirując setki osób do ruchu i samorozwoju. Agnieszka nigdy nie ograniczała się tylko do tańca. Jej kariera aktorska rozwijała się równolegle. Od 1998 roku wcielała się w postać Bożenki w serialu Klan, który przyniósł jej ogromną popularność i sprawił, że stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Występowała również w serialach Na dobre i Na złe, w spektaklach teatralnych Kochanie na kredyt czy The Perfect Wedding, a także w licznych produkcjach muzycznych, gdzie łączyła taniec z aktorstwem. Z czasem zaczęła pojawiać się w programach telewizyjnych jako prowadząca, współorganizując wydarzenia takie jak Polsat Super Hit Festival, roztańczony PGE Narodowy czy sylwestrowe koncerty telewizyjne. Z kolei Maciej Pela Choć przez lata pozostawał bardziej w cieniu medialnym, był niemniej oddany sztuce tańca. Jego droga do sukcesu była dłuższa i pełna wysiłku. Zanim rozpoczął karierę taneczną, pracował jako sprzedawca, próbując utrzymać się samodzielnie. Dopiero w 2006 roku zapisał się na zajęcia taneczne, które zmieniły jego życie. W 2008 roku pojawił się w programie You Can Dance, po prostu tańcz, gdzie dotarł do etapu treningów w Barcelonie. Choć nie dostał się do finałowej szesnastki, doświadczenie to zmotywowało go do dalszej pracy. Maciej przez kolejne lata rozwijał swoje umiejętności pod okiem instruktorów z Niemiec, Francji, USA i Japonii. W 2013 roku założył własny projekt edukacyjny Dope Camp, który połączył elementy nauki tańca, kreatywności i nowoczesnych form ruchu. W środowisku tanecznym ceniony jest za cierpliwość i indywidualne podejście do uczniów. Choć nie zdobył tylu nagród co Agnieszka, wypracował sobie solidną pozycję instruktora i mentora. Po ślubie z Agnieszką w 2018 roku Maciej związał się zawodowo ze szkołą Dance World, gdzie wspólnie prowadzili zajęcia i warsztaty. Ich duet sceniczny, łączący profesjonalizm z emocjami, stał się inspiracją dla wielu par. Jednak po narodzinach córek zdecydował się ograniczyć działalność artystyczną i poświęcić więcej czasu rodzinie. W wywiadach wielokrotnie podkreślał, że rola ojca to dla niego najważniejszy etap życia. Po rozstaniu z Agnieszką postanowił wrócić do pełnej aktywności zawodowej. Prowadzi zajęcia, warsztaty i kampanie motywacyjne, pokazując, że taniec może być formą terapii i powrotu do równowagi emocjonalnej. W świecie, w którym często ocenia się ludzi przez pryzmat popularności, Maciej zachowuje autentyczność i spokój. Dziś oboje, choć już osobno, nadal inspirują młodych ludzi. Agnieszka z sukcesem łączy karierę medialną z działalnością edukacyjną, a Maciej skupia się na projektach artystycznych i rozwoju osobistym. Po zakończeniu wspólnego rozdziału Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela skupili się na indywidualnym rozwoju zawodowym, a ich nazwiska znów zaczęły pojawiać się w branżowych mediach. Agnieszka mimo osobistych zawirowań nie zwolniła tempa i konsekwentnie umacnia swoją pozycję w polskim show biznesie. W ostatnich miesiącach powróciła na scenę w nowej roli mentorki młodych tancerzy i ambasadorki projektów artystycznych promujących taniec w szkołach. Jej działalność edukacyjna obejmuje warsztaty w największych miastach Polski, w których łączy elementy techniki tańca z rozwojem emocjonalnym uczestników. W rozmowach z mediami podkreśla, że taniec to nie tylko sztuka ruchu, ale także sposób na odbudowanie pewności siebie i harmonii wewnętrznej. Dziękujemy, że byliście z nami i śledziliście tę niezwykłą historię pełną emocji, pasji i prawdziwego życia.
Opowieść o Agnieszce Kaczorowskiej i Macieju Peli to nie tylko kronika sukcesów i trudnych decyzji, ale także dowód, że siła człowieka tkwi w umiejętności podnoszenia się po upadkach i wierności własnym marzeniom. Każdy z nas może odnaleźć w tej historii cząstkę siebie, chwilę triumfu, moment zwątpienia i wiarę w to, że nawet po największej burzy zawsze przychodzi światło. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść i chcesz być na bieżąco z kolejnymi historiami pełnymi emocji, inspiracji i prawdy, zostań z nami. Subskrybuj nasz kanał, kliknij przycisk, obserwuj i włącz powiadomienia, by nie przegapić następnych materiałów. Dzięki Twojemu wsparciu możemy dalej opowiadać historie, które poruszają serca, inspirują i pokazują, że za każdym sukcesem kryje się człowiek z krwi i kości. Dziękujemy za Twoją obecność, to właśnie dzięki Tobie te historie żyją dalej.